Pójdę na dworzec kolejowy, to, co mam w głowie, zepchnę na tory. A gdy już ekspres pędem przejedzie, będę mógł wreszcie wrócić do siebie. W drodze zatrzymam jeszcze dorożkę, w grze buntownika przetoczę kostkę, przesunę pionek sprawnym ruchem o jedno pole jak lód kruche. Rzucę spojrzeniem na wystawę, za szkła pancerzem spłynę żalem. Przewlokę serce na lewą stronę, oderwę metkę zabobonem. Kiedy już wrócę w ramiona ziemi, wyzbyty złudzeń, odarty z trzewi, w przedziale kresek znajdę odpowiedź, pędząc ekspresem po tym, co w głowie.